Witam wszystkich, z tej strony mówi Kane, a my będziemy kontynuowali naszą rozgrywkę w The Walking Dead. Tym razem mamy do przejścia epizod 5 pod tytułem Nie mamy czasu. Jest to ostatni epizod pierwszego sezonu The Walking Dead. I biorąc pod uwagę to, co działo się na samym końcu poprzedniego epizodu, czyli nasza główna postać została ugryziona przez zombie, myślę, że ten epizod ostatni będzie dla nas naprawdę bardzo ciekawy. Być może zamienimy się w zombiaka i będziemy wtedy mogli nim sterować. <laughs> To byłoby zabawne. Dobra, ale może nie będę już wymyślał, po prostu rozpocznijmy naszą rozgrywkę. Tak, gra przystosowuje się do naszych wyborów i zależy to, jak następne epizody zależą od tego, jak graliśmy wcześniej, powiedzmy, że tak to powiem.
Vernon, get out here! There doesn't have to be any trouble here.
No tutaj wygląda na to, że mamy mały flashback, jak zawsze, z poprzedniego epizodu.
All I want is the girl. Give her back and nobody needs to get hurt. Clementine, are you all right? Where are you? Vernon, you son of a bitch!
Hello, Lee.
Who is this?
It's not Vernon, if that's what you're thinking. And you should really watch your tone. Clementine's fine, but if I were you, I'd choose my next words very carefully.
What do you want from me? Whatever it is, I'll do it. You can let her go.
I want you to never hurt anybody again. This isn't a kidnapping, Lee.
Okej, od razu zaczynamy. Nie obchodzi mnie, co to jest.
I don't care what it is. Just let her go.
Okej, chyba się rozłączył. Nie trzeba było chyba go prowokować. No cóż. Nie ma co płakać nad rozlanym mlekiem, czy jak to tam się mówi. I tak ją uratujemy. Może zginiemy parę razy, ale w końcu ją uratujemy. Trzymaj się, Clem, dokładnie.
Just hold on, Clementine. I'm coming for you.
Mhm. Tak jest, epickie kwiatuszki.
Don't worry, pal. We'll get her back.
W sumie cieszę się, że Kenny jest tutaj z nami. Zawsze mogliśmy liczyć na niego do tej pory przynajmniej, przez całą grę. No tak.
How's that feeling?
Nie wygląda za ciekawie to ugryzienie. Nieważne. Normalne, w sumie nie wiem, jak się liczuje.
Fine. Don't worry about
It wasn't a full chomp.
it. No, it wasn't.
We don't have much time.
Mhm. No tak, oczywiście. Nie wiadomo skąd i gdzie i jak nagle zombiaki przyleciały.
We're about to have a lot less. We'll all make sure nothing gets in. You're still the smartest fucker out of all of us.
Cały tłum.
Try to find another way.
out of here.
Okej. W porządku, jesteśmy w tej kostnicy, w której ukrywał się wcześniej Vernon ze swoimi ludźmi, ale teraz opustoszała. Nie wiadomo, gdzie oni poszli, co się z nimi stało. Pogadajmy może z Kenem.
I should keep looking for a way out.
Yeah, get to it.
Okej. A co nas to obchodzi? Pogadamy ze wszystkimi jak zawsze.
Any trouble?
There's thousands of dead filling the sewers, and God only knows how many up top, so, you know.
Okej.
Hey.
We'll have time to chit-chat later.
Przynajmniej dobrze, że każdy ma broń i potrafi z niej korzystać, jak mnie mam. Okej, rozejrzyjmy się chłodnie.
Nothing through here.
Damn. I was kinda hoping they dug some secret tunnels or something.
Tak, to byłoby faktycznie przydatne, Kenny. Ale niestety nie możemy na to liczyć. Obejrzyjmy stół operacyjny, okej.
Looks like Vernon and his people cleared their shit out of here in a hurry.
Mhm.
Where the hell did they go?
No to jest właśnie zagadka. Patrzmy na wagę.
This isn't gonna help. This isn't gonna help.
O, no, jak możemy popatrzeć, jak się fajnie przesuwają tutaj zombiaki przez te okienka. Trochę ich jest, z tego co widzę. Popatrzmy tutaj jakieś różne rzeczy. Kredens. No okej. To była strata czasu. Narzędzia chirurgiczne.
Just some surgical supplies.
No widzisz, Lee, możesz sobie uciąć tą rękę ugryzioną. Co prawda już trochę minęło czasu od tego, tak mi się wydaje. I to już chyba trochę za późno jest w tej chwili. No cóż, nigdy nie wiadomo. Otwórzmy kredens. O proszę, coś tutaj mamy. Rozwieracz, okej.
I think it's some sort of spreading device. Grosses me out just looking at it.
Mhm. Zobaczymy, czy możemy to wziąć.
Looks like a car jack. I don't want to imagine this being used on a body.
Okej. Nawet mogliśmy wziąć ze sobą. Jestem zaskoczony. Zwykle Lee nie bierze tego, co mu nie jest potrzebne w danej chwili, ale najwyraźniej teraz... Wow, w ogóle w ekwipunku mamy tylko teraz ten rozwieracz. Super. Okej, tutaj też nic nie było. Dobra. To jest ta waga. Narzędzia. Mógłby wziąć jakieś narzędzie do obrony przeciw zombiakom. Przeciw zombiakom? Do obrony przeciwko zombiakom. Okej. Chyba w ten sposób. Pięknie. Trochę mi to zajęło, ale już wiem, jak to się mówi. Wielkie osiągnięcie. Dobra. To jest jakaś winda chyba. Tak przynajmniej wygląda. Więc spróbujmy się po prostu przez nią przedostać.
Hey, I think I found a way out.
Oczywiście już wiemy, do czego nam się przyda ten cały rozwieracz, zapewne, bo tak pewnie się nie uda, ale i tak spróbuję.
Can't get my hands in between the doors.
Mhm. Całe szczęście masz odpowiednie narzędzie teraz, Lee. Nie będziemy strzelać do windy, bo to głupie i użyjemy faktycznie tego rozwieracza tak jak myślałem. Zobaczymy, czy to się uda. Okej, wygląda na to, że okej.
I'll have these doors open in 2 seconds.
Wszystko działa. No proszę. Całkiem gładko poszło. Oho. Bali zaczyna już odczuwać skutki ugryzienia. Mhm. Zdecydowanie. Tak jest. Ale cię uchapał. Okej. <laughs> Epizod 5, nie mamy czasu. No cóż, bez wątpienia ciekawie się zaczyna.
Okay. This has to be done. Sorry, pal. I gotta do it.
Wow. Serio?
Don't kill me!
Stop! He's awake!
<laughs> Don't kill me.
He's still bitten.
So?
This is about trying to save him. At the very least, buy him some time.
Chopping his arm off. Do we know it works?
We don't know anything.
Kurde.
We know there's going to be a lot of blood.
No właśnie, to jest problem.
There's gonna be a shitload of blood.
Jeszcze się wykrwawimy.
What if he dies?
Then the rest of us go after Clementine and get the hell out of Savannah.
Damn right. Let's do this. If there's a chance it stops you from turning, we have to take it.
Dobra, zgodzimy się z Kenem jak zawsze. Jak będzie.
Let's do it.
Może przeżyjemy.
Maybe it'll work.
It's a big risk.
Yeah. We're down here without a lot of options.
No dobra, spróbujemy. Może być ciekawie. Nie ciekawie dla Lee oczywiście, ale cóż.
Fuck it. Cut it off.
Seriously.
Yeah.
No okej. Ciekawe jak to będzie zaprezentowane. <laughs> Tylko nie tnij za wysoko, dokładnie.
Too high, okay? Just get the thinnest part you think is best.
Wow, i tą piłą będą jeszcze.
It was easier when I thought he was out.
Wolałbym w sumie jakąś siekierę albo coś, kurde.
Oh, Jesus. Fine. I'll go as fast as I can.
Byle szybko, dokładnie.
Fast would be good. Look, you're
Wow.
Try to stay still!
Fuck.
Just hold on!
Kurde. No to ładnie tak na żywca go przecięła. Trzeba przyznać, że ta gra naprawdę jest krwawa. Wszystko pokazują, niczego nie unikają. No ale w sumie w piątym epizodzie mogłem się już tego spodziewać. No proszę. Nawet przeżyliśmy to. Myślałem, że będziemy musieli coś powtarzać.
Shit.
W sumie Lee to jest niezbyt twardziel, jeżeli po obcięciu ręki wstał.
Holy hell. We thought maybe we lost you. You've been out a while, man.
Okej. <laughs> Coś mi narobili. Całe szczęście.
Hurts so bad. But maybe now I got more time.
Do you think you'll be able to travel? You lost some blood.
Nie bardzo chyba mamy wybór.
Yeah.
Good. The elevator's open.
Dokładnie.
Let's go.
No to lecimy.
I'll bring up the rear. I don't want to bleed on anyone.
<laughs> Tak jest. Największy problem teraz, żeby kogoś nie zakrwawić.
Jeez.
We're gonna have to go as quiet as possible and see if we can make it to an empty floor or even the roof.
Mhm.
You think it's possible for you?
Yeah. Get going.
Super. Będziemy włazić na drabinę. Po drabinie, na dach. Tylko używając jednej ręki. No, wygląda na to, że Lee sobie całkiem nieźle z tym radzi.
No big deal.
Użyj klawisza W, żeby się wspinać. Dobra.
Just get in the way.
<laughs> Jasne, Lee.
Christ, Lee.
Lee to jest niezły optymista jednak. Wow, co to... A, dobra. Chyba winda się ruszyła. Okej. No dajesz, Lee, dajesz. Trzymam cały czas W wciśnięte. Na razie nic się nie dzieje. No co jest? Wow!
Watch out!
That was fucking close.
Everything okay up there?
Oh, just fucking peachy.
Prawie nas zombiak zmiótł. Okej, dalej. Wchodzimy. No dajesz, Lee. Tak. Kupa zombiaczków. Tutaj raczej nie wyjdziemy. Na tym piętrze. Chyba trzeba na dach.
Okej, udało się. Bez większych problemów. Zapisała się gra. Dobra, jesteśmy na tym całym dachu szpitala. Nie ma ratunk. Tak jest.
Remember when Savannah was empty?
Those Crawford bastards did one thing right, I guess.
Mhm.
There must be thousands of them.
No dobra, ale to skąd one się w takim razie wzięły?
They didn't follow us here, did they?
It sure seems like it.
That's crazy. They can't track. They just roam.
Okej.
Is it? That fucking train wasn't exactly discreet.
Dokładnie.
Well, what do we do now?
Clementine's out there somewhere.
Mhm. Skupmy się na Clementine.
Gobbled up in horror.
Myślę, że to jest w tej chwili najważniejsze.
We'll get there, Lee. We'll do whatever we have to.
Look, let's get our bearings and see if we can figure out a way to make it across town. Good? Good.
I don't think we can ignore what just happened to Lee. He lost a lot of blood down there.
Tak.
If you find yourself getting winded, worse, you gotta let us know.
<laughs> Jak kapie jeszcze dalej z tej łapy, super. Mhm. <laughs> I tak nie przypadałem zapieprzyć, to nic mi nie jest, dokładnie.
Screw that. I look like I need any preferential treatment?
Well,
You could have taken my damn leg down there. Wouldn't have slowed me down a bit. You hear me?
Yeah, we do. Now what?
Tak. Lee to jest bez wątpienia twardziel.
We get down and we find a little girl out there. Right, pal? Now, let's get our bearings.
Okej. Dobra, wygląda na to, że musimy się rozejrzeć tutaj. Tak też zrobimy. A, popatrzmy na drzwi.
Not going back in there.
Aha, dobra, to tędy przyszliśmy, okej, dobra. Brawo za moją piękną orientację, wspaniałą.
That's the church across the street from the mansion. River Street should be just beyond that.
Okej.
We need to head back that way. We'll stop off at the mansion, like you said, and make sure we didn't overlook anything.
Yeah.
Okej, jest jakiś plan.
Just need to figure out a way to get there. That's the church across the street from the mansion.
Horyzont.
River Street should be just beyond that.
Tak jest.
Just need to figure out a way to get there.
Mhm. W sumie to jest dobry pomysł, trzeba sprawdzić, co tam z Benem się dzieje. Zostawiliśmy go na straży łodzi, co raczej nie było zbyt dobrą decyzją. Pogadajmy z Christą.
Anything over
Honestly, my vision isn't great. I think it's allergies or all that shit those walkers are kicking up.
Okej.
Allergies. Shit. People used to get those.
I know, right? You never see anybody in an end-of-the-world story with hay fever. It's not the time to get wistful.
I know. It's this deal with Clem. It's everything. It's put this rage inside me like I can't even say. I used to get allergies too. It just... Fuck. Who was that guy?
Someone with priorities?
Okej, jakieś pomysły co do stada?
Got any good ideas for getting through that, herd?
I'm working on it. Are you gonna be able to hang in there?
I have to.
Okej.
The mansion's that way.
Yeah.
If we can use that bell tower to bring them to that side of the hospital, it won't be an easy trip back toward River Street, but it wouldn't be impossible.
I'm with you. Just have to get over there.
No spoko, wygląda na to, że Lee nam podpowiedział, co tak naprawdę musimy zrobić. Musimy się dostać do dzwonnicy i zadzwonić sobie. Haha. Myślałem, że ze mną nie pójdziecie. Dobra.
I was thinking you and Omid wouldn't come with me.
We can't stop looking out for each other.
You two have been solid since day one.
What's this, day 3? 4?
<laughs> W sumie racja.
I appreciate
Zbyt długo to ich nie znamy. Ale cóż, ale też mi się wydaje, że akurat jeżeli chodzi o Christę i Omida, można im ufać. To dobra, dobra sprawa. Okej. Chodźmy tutaj. Farba.
Some poor bastard took a spill.
Yeah, looks like whoever was up here painting that sign went ass over tea kettle.
Okej, to chyba Kenny mówił, ale nie wiem, gdzie on jest. Drabina.
It's an extension ladder.
Mhm. Myślę, że może nam się przydać, żeby się dostać do tej dzwonnicy całej. Ślady.
He or she walked away from whatever accident happened. Well, that doesn't really mean much.
Okej. Chodźmy tutaj. A, tutaj jest Kenny. Dobra. Myślałem, że już jest niewidzialny czy coś.
That looks like Crawford Square over there.
Fuck that place. Did fix up our boat, though. We get Clementine and get right back.
Make sure she wears her life jacket, okay? Something tells me she's not gonna want to.
Popatrzmy tam.
That looks like Crawford Square over there.
Mhm. Okej, droga pożarowa.
Here's a way down.
Yeah, if half the dead population of Georgia wasn't wandering the streets down there.
No tak, najpierw trzeba je odciągnąć, a później chyba musimy użyć po prostu tego. Tak zrobimy, pogadajmy z Kenem.
See anything?
Nah, I'm just, I was taking a minute, actually. Sorry, I know I shouldn't.
Okej, co się dzieje?
What's going on?
That's just everything. Fuck, man. You know.
I do.
I can't thank you enough for what you did for Duck. I don't know how I'd be if you hadn't.
Don't dwell on it.
I look at where we are, right now, and I can't imagine Cat and Duck and all this mess.
Can't.
No, I'm sorry. We're in a fucking hurry to get off this roof. It's not the time. I'm sorry. I'm okay.
Widzisz tę dzwonnicę, tak jest.
The mansion's that way. Bell tower's over there. If we go down the opposite side of the roof, we might be able to make it without too much trouble.
I can do that, yeah.
Any thoughts about anything else?
Nah, I'm all right. Just needed to take a second. I'll keep an eye out over here. Sorry.
How many you think are wandering around underneath us right now?
In the hospital? Thousands. I mean, who knows? It was full of dead before, right?
Yeah, that's what I was thinking.
And out there? Look at that dust. Fuck, man, who knows?
<laughs> Faktycznie, <laughs> to się unosi, to chyba te wszystkie zombiaki mają niby to wywoływać. W takim razie sporo ich jest. No dobra, pogadaliśmy z Kenem i znaleźliśmy drogę, którą pójdziemy później. Po tym jak już zadzwonimy tej dzwonnicy. Zanim wezmę tą drabinę, może jeszcze pójdę pogadać z Omidem. Potem mogę już nie mieć okazji. Okej. Dzwonnica, możemy popatrzeć. Zróbmy to.
What's up over here?
Bell Tower. That's what's up.
Mhm.
Yeah, that could help.
No jasne. Wow, <laughs> możemy skakać. Może lepiej użyję jednak tej drabiny. Dobra, pogadajmy z nim.
Hey, I think you're Clem's favorite, you know that?
Really?
Yeah, she's a big fan. You get away with shit I never would.
We're getting her back, Lee. You know that, right?
Yeah,
When we get this fucker, we'll get out of sight and leave you with him. You get me?
I get it.
No ale w sumie ja bym nie chciał zostać z wkurzonym Lee w jednym pokoju. Jak noga, tak właśnie. Zapytajmy.
How's the leg?
It's doing a lot better. Thanks for going into Crawford for me, even if it wasn't entirely for me. Clementine, too. She's tough as hell.
Isn't she?
Yeah. Don't worry more than you should about her, okay?
Okej. Pomyślę, jak dostać się na dzwonnicę, dokładnie. Już myślę, że zresztą mam pomysł.
I'll see if we can make it out to that bell tower.
Okay. Be careful, though.
I don't want you going any sooner than you have to.
<laughs> Fiknął wcześniej niż musisz. Yeah. Dobra, chodźmy po tą drabinę całą. Nie wiem, czy to zadziała, ale można chyba spróbować. Lepiej niż skakać. Się przynajmniej wydaje. <laughs> Dawaj, Lee. Bierz drabinę.
Whoa, you need some help with that?
I got it.
<laughs> Lee twardziel. Od nikogo nie potrzebuje pomocy.
Damn it. Oh, shit.
Okej. Poszło sprawniej niż myślałem, poszło.
Yeah. Could buy us some time. Draw as many as we can this way. Get down off the roof on the opposite side and bust our asses getting back to the mansion.
Tak jest.
You think you should be the one to go?
My leg's feeling better. Let me do it.
Dobre pytanie. Bez tej ręki.
If we have to decide who takes a risk like this, it should be the guy who's got the least to lose. What's the worst that could happen? I get bitten again? So we're agreed then.
Okej, wygląda na to, że to my jednak idziemy. Popatrzmy na tą drabinę.
It should be able to get me across the gap.
Mhm, oby, oby.
I don't like anything about this.
It'll take 2 seconds.
Ja też nie. <laughs> Też mi się to wcale nie podoba.
We'll keep it secure on our end.
Mhm. Dobra, właśnie. No przynajmniej gra się zapisała.
Why the hell are we letting the one-armed guy do all the high-risk maneuvers?
'Cause the one-armed guy insists. Now shut up about it.
That thing looks a little rickety.
Maybe keep that shit to yourself next time.
Yep.
Okej. Idziemy. Tak, wiedziałem, że się musi coś stać. Skacz. Udało się.
Ah, fuck.
Ledwo co.
Holy shit, man!
Are you okay?
Dokładnie.
Yeah, I'm fine. I was wishing I had my other hand.
No shit! Try to find another way out of there?
Okej. Udało się jakoś. Klapa.
It's locked. Shit. The exit in here's locked!
Mhm. Pociągnij lina. Patrzmy na dzwon.
A few solid rings of this and there'll be thousands down below.
Okej.
Popatrzę na... Co prawda gra się tutaj zapisała chwilę wcześniej, ale myślę, że to jest dobry odcinek, żeby skończyć w tym miejscu. To jest dobry odcinek, to jest dobre miejsce, żeby skończyć ten odcinek w tym miejscu. Dlatego dzięki wszystkim za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku The Walking Dead. See ya.